Już po raz dziesiąty na bydgoskim stadionie odbył się Europejski Festiwal Lekkoatletyczny Enea Cup Bydgoszcz dwa tysiące dziesięć. Jak na jubileusz przystało, atrakcji było bez liku. Znakomita obsada zawodów, piękne słońce na niebie, znamienici goście na trybunach, świetny doping kibiców i rekord świata Anity Włodarczyk na dokładkę. Czego chcieć więcej?
Y, Dzisiejsze warunki do skakania, zarówno pogoda, jak i bydgoska publiczność była wręcz rewelacyjna. cztery siedemdziesiąt jest to najlepszy rezultat uzyskany jak dotąd w Europie. Należy do mnie, jest to najlepszy rezultat y, mój. I zawsze skakało mi się świetnie w Bydgoszczy. W zeszłym roku tutaj na dwa tygodnie przed mistrzostwami w Berlinie, gdzie zdobyłam złoty medal, uzyskałam najlepszy rezultat w sezonie cztery osiemdziesiąt i dzisiejsze skakanie, dzisiejszy wynik potwierdza tylko, że w Bydgoszczy są rewelacyjne warunki zarówno dla tyczkarek, jak i reszty lekkoatletów, dlatego chciałabym więcej takich imprez, jakie są w Bydgoszczy. Serdecznie pozdrawiam wszystkie osoby z Bydgoszczy, przede wszystkim te osoby, które dzisiaj mocno dopingowały mnie podczas ataku na rekord Polski.
Oprócz Anny Rogowskiej i wspomnianej Anity Włodarczyk spośród polskich gwiazd królowej sportu do Bydgoszczy przyjechali również kulomiot Tomasz Majewski, dyskobol Piotr Małachowski i młociarz Szymon Ziółkowski. Największymi gwiazdami z zagranicy byli kulomioci Christian Cantwell, Adam Nelson i Rhys Hoffa, młociarz Christian Parsch, dyskobol Zoltan Kowago i płotkarka Priscilla Lopez-Schlipp. I tylko żal, że na następny meeting musimy czekać cały długi rok.